Witam. Proszę zobaczyć. Pole pod pszenicę będzie orane. Teraz dopiero mamy tu zastosowany szarpacz słomy, pociął bobik na polu. Zobaczcie, próchnica, chwasty, bobik, cała ściółka przeschnięta, pod spodem jest wilgoć. Zobaczcie. O, zobaczcie. Za to będziemy mieli dopłatę, bo ziemia jest wilgotna. Ściółko jest przykryte, czyli ten w nowym ładzie dopłatę będziemy mieli za to, że zostawiamy łan nieruszany, tylko jest resztkami pożniwnymi przysłany. Gdzie woda nie odparowuje, trzymamy wodę w polu. No i zobaczcie, mamy piękny bobik. Ładnie rośnie. Wyrwać go nie można. Samosiewy, to co się obsypało. I zobaczcie, co jest najważniejsze. Tu jest o, widać. Te kropeczki takie rude, ryże, to są te cysty. Tu jest, proszę Państwa, o, czerwony kolor ma. Czyli już bakterie produkują azot. No i mamy darmy A S L czy R S M pod pszenicę już rozlany. I tak to wygląda. O. Jest ten bobik. No i tu co mamy jeszcze? Oset jest. Inne ziółka są. Dzika wyka. I zobaczcie, co najważniejsze, wilgoć. Zobaczcie, jaka ziemia jest wilgotna. Teraz będzie orka zrobiona. O. I będzie miód malinka. I zobaczcie, wszystkie małe chwasty kiełkują dopiero, bo są zasłonięte tą ściółką, nie mogą się przebić, tylko puściły malutkie kiełki. Teraz pług je zaorze i będzie książkowo. Czyli dywanik jest bardzo dobry. Pozdrawiam, do następnego odcinka.